Cześć kochani, słuchajcie, za tydzień premiera nowej kołysanki Mamy i uwaga, to będzie wyjątkowa kołysanka, bo wymyślona i zaśpiewana przez jedną z mam, akurat przez moją siostrę. Więc to będzie kołysanka mamy Agaty pod tytułem Małe Kotki. I myślę, że to będzie taki wspaniały powiew świeżości na bajkowym poddaszu. I pomyślałam sobie, że chciałabym tę serię Kołysanki Mamy otworzyć na śpiewające mamy z całej Polski. Co wy na to? Jeżeli jesteś mamą, która śpiewa, to zapraszam, kochane, słuchajcie, piszcie do mnie na maila audiobajki@bajkowepoddasze.com, wysyłajcie próbki swojego śpiewu i w przyszłym roku będziemy działać i nagrywać piękne kołysanki mamy dla naszych dzieci. Zapraszam Was. Pa!